Hejka, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. W tym filmiku pokażę Wam mój codzienny makijaż, krok po kroku, jak się maluję, jakich kosmetyków używam do makijażu i tak dalej. Bardzo prosiliście o ten odcinek, o ten filmik na Instagramie amelie kropka yt, w ogóle Was zapraszam, to macie amelie kropka yt. Już prawie mam czterdzieści tysięcy, sto follow followersów brakuje mi do czterdziestu tysięcy, bardzo mi zależy, więc wpadajcie. I od razu mówię, że ja nie jestem żadną specjalistką do, w malowaniu. Jeśli zobaczycie, że robię coś źle, to możecie mi napisać jakieś rady. <clears throat> Ja na razie się w sumie uczę, nie maluję, znaczy maluję się na co dzień w wakacje, ale do szkoły się nie maluję, od razu mówię. No i to jest taki właśnie skromny makijaż, po prostu Wam pokażę, bo bardzo o to prosiliście. No dobra, nie przedłużając, zaczynamy. Ogólnie niedługo będą vlogi na moim kanale z wakacji, bo właśnie jadę z rodzicami do Jastrzębiej Góry, więc oczekujcie. Ogólnie wiem, że będą pytania o moje paznokcie, już w sumie były, więc od razu odpowiem. Tak, mam tipsy, to nie są moje, naturalne. Ogólnie ja obgryzam, nie mam dość długich, znaczy nie mam takich bardzo, bardzo krótkich, ale też nie mam długich. No i założyłam sobie tipsy, proszę bardzo, mi się podobają. Taki delikatny ko- kolorek, taki w sumie perłowy. Nie wiem, czy dobrze widać w kamerze, ale no są takie. No i może w sumie już zaczniemy się malować. Przygotowałam sobie już lustro, opaskę. No i tą opaskę założę, żeby mi włosy nie przeszkadzały w malowaniu. Dobra, okej, nie wystaje. Dobra, jest git. <laughs> Proszę bardzo, czuję się jak taka dawna Amelia, jak byłam mała, to właśnie, znaczy nie mała w sumie, ale tak z dwa lata temu albo z trzy nosiłam opaski <laughs> zawsze. No a tak ogólnie to nie noszę, tylko do makijażu używam, żeby mi włosy nie przeszkadzały. Yy, od razu założyłam, dobra. No i teraz w ogóle Wam pokażę, yy, co sobie przygotowałam. Przygotowałam sobie matującą bazę pod makijaż, zwężającą pory z Under dwadzieścia. Jest trochę brudna, no ale myślę, że widzicie wszystko. Następnie przygotowałam sobie puder matujący o działaniu antybakteryjnym, tak samo z Under dwadzieścia. Ym, przygotowałam sobie dwa tusze do rzęs. Max Factor yy, dwa tysiące kalorii.
Tak wygląda. I yy, tusz do rzęs Maybelline New York Lash. No, tusz jest od mojej mamy i ja ogólnie używam dwóch, dlatego że yy, z tego tuszu do rzęs używam właśnie tuszu, a z tego tylko szczoteczki. Więc tak właśnie sobie wymyśliłam i jest fajny efekt. Sami zobaczycie. Yy, używam tak samo zalotki do rzęs, Beauty Blendera. Następnie używam, mm, jak to się nazywało? Aha, żel do brwi utrwalający, coś takiego z Wibo, zakryło nazwę z Wibo. W sensie zmazała się ta nazwa. Yy, I dalej z Catrice, yy, jak to się nazywało? Korektor. <laughs> Korektor pod oczy. Bardzo fajnie matuje i zakrywa niedoskonałości. Yy, I jeszcze pomadka, w sumie błyszczyk z Wibo, yy, Spicy, w sensie on delikatnie piecze, ale moje usta się przyzwyczaiły do tego, ja w ogóle tego nie odczuta, nie odczuwam, odczutam, nie odczuwam. No i to nie jest do, <laughs> do twarzy, ale ja sobie zawsze po makijażu, jak już się wymaluję, używam e, tego żelu przeciwbakteryjnego, no bo mam wtedy takie brudne ręce, tak się czuję w sumie. Ale dobra, zaczynamy się malować. Najpierw e, użyję matującej bazy pod makijaż. No i dam sobie ją delikatnie, tak mało, w małych ilościach na twarz. I od razu mówię, ja nie wiem, czy ja czy dobrze się maluję, tak w sensie, tak no, nie wiem jak to powiedzieć. Ja się maluję po swojemu, tak jak potrafię. Od razu mówię, jak macie jakieś zastrzeżenia czy coś, no to możecie pisać na Instagramie. Chyba się tego tak dużo nie daje, tylko w małych ilościach właśnie. Wszędzie sobie to rozprowadzam. W ogóle to, to nie jest żaden pieprzyk ani nic, tylko ogólnie miałam mm, y, tam trądzik tutaj. No i wyciskałam to tak, że zrobiła się taka rana, ale miałam takie coś tutaj kiedyś, o tu. No i to zeszło, więc mam nadzieję, że w szybkim czasie tak samo zejdzie. Ale nie będę tego korektować ani nic, no bo ta rana jest jakby taka otwarta i niech oddycha spokojnie. Jeszcze na czoło.
Teraz użyję żel do brwi, żeby utrwalał brwi właśnie. Tak wygląda szczoteczka.
Mania, it's my high.
Nie mam teraz jak do rzęs, Boże. Dobrze nie dałam. Okej.
Drift,
A właśnie, ja nie maluję brwi na co dzień, tylko raz na dwa tygodnie maluję je henną. No i one mi się trzymają. Kolor właśnie już trochę ten kolor, yy, jak można powiedzieć, się zmył. O. I muszę sobie dzisiaj zrobić właśnie, ale to robię wieczorem zazwyczaj, więc zrobię to później. No bo już takie delikatne są te brwi i ich prawie nie widać. Kiedyś malowałam kredką, ale to tak ładnie nie wyglądało, więc maluję henną. Dobra, już zostawię, bo ja bym mogła nad tymi brwiami siedzieć cały dzień. Już to zostawię. No, jest dobrze, dobra. Yy, teraz użyję korektoru z Catrice. Dam go najpierw pod oczy.
blonde voice blowing up
Nie będę dawała jakoś bardzo dużo, tylko tyle wystarczy.
with me reminds me of your voice.
Sorry w ogóle za miny, <laughs> ale tak zawsze robię.
Made it out. You can still have my thoughts, tell you through these songs. I write them as notes on my phone instead of writing you. Ooh, ooh, ooh. Moments are ghosts in my mind.
Dam trochę na nos, bo ja nie używam żadnego podkładu czy tam fluidu, tylko korektorem się maluję. Tak lepiej to wygląda.
I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you.
I teraz mm, dam troszkę sobie tego pudru matującego, ale tak bardzo mało. I ja daję sobie go na palec. O tu. Bo tu miałam jakiś taki trądzik i to źle wygląda strasznie.
Ain't gonna
Sobie daję tu.
rush, your mind was on fire. No, Eyes ever watched. Now you're searching for a different kind of high.
Na nos.
Getting drunk on somebody else's lines. They come to me in words, no, I can help it. Should probably just leave it, but I can't help
Dobra, wystarczy. Tylko przez ten właśnie mm, puder robi mi się taka trochę sucha skóra, ale nie widać tego.
those moments are no
Chyba ktoś się tak patrzył tak na mnie, to wtedy może tak, ale tak zrobię tutaj. No i o wiele lepiej wygląda, ale jeju, naprawdę, jakbym teraz y, robiła sobie makijaż w innym miejscu, nie przy lampie, no to w ogóle moja twarz by całkiem inaczej wyglądała, a przez te promienie z lampy robi się czerwona, po prostu mi gorąco, coś takiego, nie wiem. A nawet jak mi nie jest gorąco, to jestem czerwona. Jak właśnie jestem przy tej lampie, ale dobra. Już zostawię. Mm. Teraz użyję zelotki. O nie. Co to? Ja mam takie czerwone. Użyję zelotki. Postaram się złapać wszystkie rzęsy i będę jakby je ściskała te rzęsy. E, trzy sekundy. Dobra, jest. Udało mi się. Podkręciłam sobie rzęsy. Trochę mam tu czerwoną powiekę, ale okej. I teraz użyję tych tuszów. Wezmę stąd szczoteczkę. A w sumie najpierw pomaluję sobie dolne rzęsy tą szczoteczką. Tak delikatnie. O nie, patrzcie co zrobiłam. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj delikatnie dałam sobie na skórę. Wezmę to paznokciem. Dobra. Ogólnie takie rzeczy robię patyczkiem duszu, ale skończył mi się akurat dzisiaj, kiedy chciałam nagrać odcinek, więc ja tu mam szczęście.
Skończyłam malować rzęsy. Od razu malowałam lewe oko i lewe oko jest o wiele lepsze od prawego. Wiem, że też jest jakaś porażka, ale tak daję oczy specjalnie jak coś, ale no tym razem nie wyszły. Ja to dobrze wiem, no ale nie są najgorsze, też nie są jakieś dobre. Ale dobra, już je zostawmy w spokoju. Tylko właśnie zamienię. O, w ogóle mam całe brudne palce. Wszędzie mam brudne paznokcie i dalej, ale zaraz umyję. No i teraz ostatni kosmetyk, który będę używać, to błyszczyk z Wibo. Dobra. Już mi się kończy, muszę sobie go kupić. Okej. No to makijaż jest skończony. Tadam! Właśnie wam pokazałam, jak wygląda mój codzienny makijaż. Już się uczeszę, żeby chociaż normalnie wyglądała. Teraz tylko sobie jeszcze umyję ręce, bo mam naprawdę wszędzie mam brudne. Na palcach dalej. Myję sobie tym żelem. Okej. Jak nie pomoże ten żel, no to myję normalnie te ręce pod kranem, ale powinien ten żel zmyć. Tam nawet pod paznokciami ten tusz. Masakra. Dobra, ja sobie to zaraz poprawię. Nie będę już tego na odcinku robić. O, tusz sobie trochę dam. No, ale te rzęsy to po prostu mi wyszły okropnie. Chociaż w sumie je uratowałam. Mogły wyjść jeszcze bardziej okropnie. I nie są tak bardzo sklejone. O tu. Możecie napisać na społeczności albo mi w ogóle na Instagramie, jak oceniacie mój makijaż i tak dalej. Też na Instagramie staram się być aktywna na relacji, nie wiem, czy zauważyliście. Ciągle daję y, pytania, żebyście mi zadawali i tak dalej, odpowiadam na nie. Więc jeszcze jak ktoś mnie nie obserwuje, no to zapraszam, tu macie. No i pomału będę kończyć ten odcinek, jeszcze myję te paznokcie i w ogóle. Dobra, zaraz je poprawię sama, bo mi tu zejdzie wieki. E, a skończyłam się już właśnie malować. Wszystko wam pokazałam, krok po kroku, jakie kosmetyki używam.
Jeśli chcecie jeszcze odcinki takie podobne z makijażem, może też jak dbam o moje włosy, no bo osoby się też niektóre pytały, więc może też być taki odcinek. Jeśli ogólnie taki styl odcinku Wam się podoba, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwonek, aby być na bieżąco, jeśli jeszcze ktoś nie dał. No i wpadajcie na Instagrama, to Amelie, tak jak już mówiłam, i na TikToka amelcia kropka. No i tyle. Pa, pa, do następnego odcinka. Buziaki.